Lord, my path has gone astray.
I need to know who Ray King was meeting with.
Let me do the talking.
I'm just trying to find my
These ideas in your head. Good for you. Let's get ourselves killed.
I can feel them come for me.
Are you ready?
Yeah.
I'm just trying to find my way.
Ben Affleck wraca jako Christian Wolff, genialny księgowy z autyzmem i talentem do zabijania. Ksiegowy dwa to kontynuacja filmu, który zaskoczył widzów połączeniem chłodnej matematyki i brutalnej akcji. Tym razem Wolff zostaje wciągnięty w nową intrygę. Śledztwo w sprawie korupcji sięga wyżej, niż się wydaje. Stawką są nie tylko pieniądze, ale życie tych, których Christian chce chronić. Film ponownie łączy precyzyjną akcję z cichą, wewnętrzną walką bohatera. Affleck jest jak maszyna, lodowaty, skupiony, ale z cieniem emocji czającym się pod powierzchnią. Nie brakuje też powrotów znajomych postaci i kilku nowych, które również potrafią zaskoczyć. Ksiegowy dwa to solidny thriller z nutą dramatyzmu, który nie udaje czegoś, czym nie jest. Dostarcza dokładnie tego, czego oczekujemy. Precyzji, napięcia, dobrze wymierzonej sprawiedliwości i oczywiście ciekawej akcji.